Hejka! Znowu jest u mnie Kasia, więc korzystamy z okazji i wspólnie nagrywamy film. Dzisiaj jest film z sukienkami, propozycjami na Sylwestra. Został miesiąc równy, także macie czas, żeby zakupić coś fajnego. Dzisiaj byłyśmy na zakupach i wybrałyśmy dla Was najlepsze propozycje z możliwych.
Tak, aż 8. I starałyśmy się, żeby to nie było nie wiadomo jak drogie. Sukienki są do 200 zł, z tym, że niektóre są jeszcze tańsze.
Tak, starałyśmy się do 200 zł, ponieważ w sklepach naprawdę w sieciówkach sukienki są drogie. Wiele, które nam się podobały, na przykład były w cenie 350 zł, a myślę, że nie.
Nie były warte tej ceny, absolutnie.
Także postanowiłyśmy zrobić taki limit.
U mnie będzie kolejna część, kolejne 4 sukienki, więc łącznie macie aż 8 propozycji. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Brałyśmy też sukienki, nie wszystkie do końca albo w naszym stylu, albo pasujące do naszych figur. I bonusem będzie to, że każdą sukienkę będzie mierzyła zarówno Asia, jak i ja, dzięki czemu zobaczymy, jak wyglądają na zupełnie różnych sylwetkach.
To prawda. Tak, my mamy ten sam rozmiar, M-kę, natomiast mamy totalnie inną budowę.
Jakby zupełnie inną, dzięki czemu więcej osób będzie mogło po prostu troszkę się z nami utożsamić.
Tak. Także zaczynamy i...
Tak, zacznijmy proszę od tej. Wiesz której?
Dobrze, od tej.
<laughs> Od tej. Jest taka jedna sukienka, która bardzo nam się spodobała, zarówno Asi, jak i mi.
Proszę. I uwaga, jest na maksa szalona i ja jestem albo taka, że jadę po całej bandzie, albo wolę iść w klasykę i to jest sukienka, którą widziałam już wcześniej. Bardzo mi się ona podoba. W ogóle jestem ciekawa, jak będzie wyglądała na nas, bo to jest no takiego coś zdecydowanie innego. Ona kosztowała 199,99, czyli 200 zł w sklepie Sfera.
A jak z długością, bo my nad tym się nie zastanowiłyśmy wcale.
Nie zastanowiłyśmy, nie, tak oszalałyśmy na jej punkcie, że już na nic nie patrzyłyśmy, pakowałyśmy, kupowałyśmy.
O, oszalałyśmy, a widzę, że długość jest szalona.
Jesteś szalona.
No dobrze, to chyba, nie wiem, która pierwsza, chyba twój kanał, to wskakuj.
Mogę ja wskoczyć, no. Dobrze.
Dajcie znać, co myślicie o tym kadrze, bo to jest zupełna nowość.
<laughs> Przychodzę taka skrępowana, ponieważ dekolt jest niesamowicie wielki. Tak może tutaj będzie cenzura jakaś taka. Tutaj przytrzymam, żeby po prostu nie zgorszyć was.
Ja się tak odsunę, żeby cię pooglądać.
Pokażę wam się tutaj, o.
Myślałam, że ta sukienka będzie wyglądała zupełnie inaczej, bardziej z klasą.
Ja też. A tu wyszło jak na rurę, jak zwykle. Nie, ogólnie jest przepiękna, ona mi się bardzo podoba, ale myślę, że no dekolcik tutaj... Są osoby, które lubią takie dekolty, ja niekoniecznie.
Myślę, ale wygląda ładnie kobietka. Długość jest też dosyć niepokojąca, że tak powiem.
Tak. To nie jest po prostu dla mojej sylwetki chyba jednak taki dekolt, ale może jakbym to spięła, no ogólnie mi się ona bardzo podoba. W sensie jest taka inna, totalnie nie widziałam nigdzie czegoś nawet podobnego.
Jeżeli jesteście drobniejsze od nas, mniejsze, I wiecie, po prostu drobniejsze, to myślę, że ta sukienka będzie na Was bardzo dobrze wyglądała.
Tak, zdecydowanie.
Dobrze, to lecimy.
Teraz przechodzimy do sukienki numer 2. Wybaczcie, że tak tutaj sobie stoję.
W zupełnie innym klimacie stwierdziłyśmy właśnie, że będziemy brały różne sukienki.
Tak.
Ta jest bardziej balowa, długa.
Taka długa, ma taką złotą nitkę, bardzo mi się ona podoba, jest taka elegancka. 200 zł również kosztowała, 199,90. Ona pochodzi z Mango.
Dobrze, to my idziemy się poprzebierać.
Kasia bierze tą, zakłada, a ja wskakuję w tą.
Tak, i zaraz się widzimy.
2,000 years later.
Wróciłyśmy.
I nie wiemy, co powiedzieć.
Nastąpiła komplikacja.
Na przykład sukienka numer 1 się uszkodziła w trakcie zakładania, więc wygląda tak od tyłu.
Na twojej sylwetce ona lepiej wygląda niż na mojej, zdecydowanie.
Musiałabym się zapiąć, bo tak to na pewno mnie poszerza. Wiecie co, ciężko, ciężko ocenić tą sukienkę, skoro jest w takim stanie technicznym.
No to teraz przechodzimy do mojej sukienki i znowu ja mam ten sam problem, że ja praktycznie w każdej sukience wyglądam bardzo wulgarnie ze względu na mój biust, więc musiałam zakryć tutaj dekolt, żeby, no wiecie, nie jest to na mój biust ponownie sukienka, ja muszę mieć jednak bardziej zakryte, ale dla kogoś, kto ma mniejszy biust, to ona będzie super i właśnie ona jest takie, jak są takie sylwestry, bankiety, jakieś bale, to super, ona się nada. Okej, więc założyłam marynarkę, żeby was nie gorszyć i ta sukienka pochodzi z Mango. Jeżeli chcecie zrobić zakupy taniej z tego sklepu, to polecam wam skorzystać ze strony letyshops.com. Jest to serwis cashbackowy, czyli robicie zakupy w wybranym przez siebie sklepie. Jest to dobra opcja teraz w okresie Black Friday, zbliżają się święta, więc szukamy prezentów dla bliskich właśnie często w internecie. Dodatkowo z okazji właśnie Black Friday zostały podwyższone te procenty zwrotów, także możecie jeszcze więcej zaoszczędzić.
Zakupy robi się w ten sposób, że logujemy się na stronie letyshops.com, po czym klikamy w dowolny sklep. Tam macie ponad 2000 sklepów do wyboru, jest AliExpress, jest Allegro, jest Answear.
Na stronie klikacie w wybrany przez siebie sklep i od razu Was przenosi i klasycznie robicie zakupy tak, jak chcieliście je zrobić, a później właśnie na Waszym koncie pojawiają się zwrócone pieniądze. Chciałam Wam pokazać, że zainstalowanie wtyczki trwa dosłownie kilka minutek, nawet sekund. Wystarczy, że dodacie ją do swojej przeglądarki i ona zostanie z Wami na stałe, już później nie musicie się rejestrować, klikać w linki. Będziecie po prostu robić zakupy i pieniążki będą się zbierały ze zwrotu na Waszym koncie. Standardowo w opisie Wam wypiszę stronę, żebyście mogli sobie wszystko dokładnie sprawdzić na własnej skórze.
Czy my oceniamy te sukienki od 1 do 10? Możemy w sumie. Tak, taką finalną ocenę dać sukience.
Możemy, oczywiście. Dobrze.
Tej bym dała 7, mimo wszystko.
Nie, ona mi się naprawdę podoba. No, nie jest dla mnie, ale na pewno jakbym ją zobaczyła u kogoś innego, to bym była bardzo zachwycona, także ja nawet bym dała ósemkę. Dobra, tą mamy ocenioną, a na tą jeszcze będziemy czekać, ponieważ musi ją przymierzyć Kasia. Zobaczymy, jak wygląda na niej. Przechodzimy do kolejnej sukienki. Pochodzi ona ze sklepu Stradivarius. Jest to rozmiar również emeczka i zobaczcie, prezentuje się w ten sposób. Wydaje mi się, że to jest bardzo taki ciekawy krój. Może on dosyć dobrze wyglądać na wielu sylwetkach. Jest to taki czarny ze srebrnym połyskiem, także naprawdę może to rewelacyjnie wyglądać podczas Sylwestra.
Grafitowy, super. Cena też jest niższa, 160 zł, więc niższa niż do tej pory.
160 zł.
Dobra, no to w takim razie zamieniamy się kiecami, zaraz wracamy.
Nie ma na co czekać, zamieniamy się kiecami.
Jesteśmy z powrotem, mamy już sukienkę. Kasia ma tą, którą ja przed chwilą mierzyłam. Ja standardowo już nawet nie komentuję, musiałam wsuwką tutaj dekolcik zakryć, bo naprawdę było hardkorowo, ponieważ dekolt kończy się tutaj, czyli na pępku.
Ta sukienka niestety nie pasuje do nas. Tutaj wydaje mi się, że jest taki jeden typ figury, w której ta sukienka będzie wyglądała dobrze.
Ale natomiast ta, nie byłam do niej przekonana tak w 100%, ale jak ją założyłam, to naprawdę bardzo mi się podoba, jeżeli chodzi o krój. Fajne są te bufki, wygląda naprawdę efektownie moim zdaniem. Nie wiem, czy ona mi się nie podoba najbardziej na razie. No musiałabym na pewno tutaj złapać sobie ten dekolt, tak jak jest teraz, żeby nie świecić cycem, ale ogólnie bardzo...
Ale tak szczerze to uważam, że ta wygląda dużo drożej od tej.
Tak, a ta 160.
Mimo że ta kosztowała 200 zł. To absolutnie nie jest tyle warta. Absolutnie nie. No dobrze, czyli może dajmy finalną ocenę tej sukience, bo już żadna z nas jej raczej nie będzie mierzyła.
Dobrze. To no, podoba mi się cały zamysł, więc dałabym tak pomiędzy 4 a 5.
Nie, to dla mnie 4.
Teraz może przejdźmy do ostatniej sukienki i żeby nie było, że wszystkie są takie świecące, bo nie każdy się czuje w cekinach, to mamy jeszcze dla Was jedną propozycję. Jest ona czarna, ale ma taki, wiecie, pazur, coś innego. Jest teraz chyba taka dosyć trendy, nie? Takie sukienki widzę, że na Instagramie cieszą się popularnością. Pochodzi ona z H&M-u i kosztowała 200 zł. Jestem ciekawa, jak będzie na nas wyglądała. Ma takie tutaj szerokie bufki, także ja wskakuję w tą sukienkę, a Kasia wskakuje w tą.
Nie mogę się szczerze powiedziawszy doczekać, bo mój komfort w tej wynosi 0 na 10. Autentycznie, czuję się okropnie.
No powiem Wam, że tak jakbyśmy poszły na Sylwestra, to byśmy się nie powstydziły.
Tak, ani jedna, ani druga, chociaż rzeczywiście ten dekolt jest ogromny i mógłby być minimalnie, chociaż mniejszy, bo się rozchodzi.
Mniejszy. Ale to już można sobie samemu w domu złapać, bo to wiadomo.
Tak, można tutaj złapać i byłoby super.
Ale no mi się bardzo podoba w tej sukience, fajnie to wygląda i mi się też bardzo ta sukienka podoba.
Tak.
I nawet tutaj na zapleczu mówiłam, że może to ze mną pozostanie, bo właśnie brakuje mi takich sukienek, które są odpowiednie do mojej sylwetki, a tutaj jak możecie zobaczyć, podkreśla moją talię w miarę.
Może, może. I pupę, bo te marszczenia. Bardzo podoba mi się ten trend na marszczenia na pupie, ponieważ to pięknie uwydatnia kształty.
Tak, to prawda.
No i na przykład dla mnie to jest rewelacja, jako że raczej nie mam nie wiadomo jak, wiecie, dużych krągłości, to jest bardzo dobre rozwiązanie.
Bardzo, bardzo tak. Bardzo ładnie wygląda. Także ta kosztowała 200 zł, bo nie wiem, czy powiedziałam o tym, więc jest to dosyć sporo, uważam. Natomiast tak mi się ona podoba, że i te bufki są takie ciekawe.
Wyglądasz naprawdę efektownie w niej.
A powiem Wam, że myślałam, że to będzie taka najnudniejsza propozycja, ale absolutnie nudna nie jest.
Duże kolczyki i na przykład włosy do tyłu, to tak, tak, i żeby tylko uszy było widać i super.
Ja widzę właśnie, nawet takie jak mam teraz kolczyki złote, zobacz. Tak.
Efektownie, do tego torebeczka jakaś, kopertówka, wiecie, z błyskiem, super.
No. Jestem ciekawa, jak ty będziesz w ogóle wyglądała w tym.
Wydaje mi się, że nie będę tak dobrze jak ty wyglądała, ale bo to jest bardziej twój krój.
Ale wysoko oceniam. To może to ocenimy na razie. No.
Dobrze, no nie wiem, ja uważam, że na przykład to jest dobra do mojej sylwetki sukienka i dobrze się w niej czuję.
Tak, tak, tak. Ja bym dała taką ósemkę, bo naprawdę ona Na drogo ta sukienka.
Tak, ja też bym dała ósemkę. Jakoś tak dzisiaj się zgadzamy z tymi opiniami, nie zawsze tak jest.
No to prawda.
Dobrze się czuję, też ona się nie wiadomo jak mocno nie podwija.
I ona jest bardzo wygodna. No nie?
Bardzo.
Pomimo, że ma cekiny, w ogóle ich nie czuć, więc ma jakoś dobrze podszyte to pod spodem.
Chociaż no, troszeczkę czuję, ale nie, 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 nie.
Ale nie aż tak bardzo w przypadku, jak masz niektóre cekinowe i tak drapie, to jesteś w stanie w niej wytrzymać całą imprezową noc sylwestrową i szaleć.
Tak, tak, tak. Jest okej. I szaleć, i szaleć.
No dobrze, no to teraz będzie ostatnia zamiana już. Ja zostanę na nago, a ty wskakujesz w tą, <laughs> bo nie mam żadnej innej sukienki do przymiarki.
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Okej, ja już jestem w moim outficie, a teraz Katarzyna w sukience numer 4. Też super. Naprawdę wydaje mi się, że ten krój będzie pasował do wielu osób. Dodatkowo wyszczupla. My nie potrzebujemy. <laughs> Żartuję, ale...
Przepraszam, bo ja tak patrzę tam z daleka na siebie.
Nie, ale naprawdę tak nie widać, na przykład jak ktoś ma jakieś niedoskonałości, absolutnie nie będzie widać przez tą brzuszek.
Na przykład, jeżeli ktoś miałby większy brzuszek troszkę, to te falbany też bardzo dobrze to kamuflują.
Fajnie, ona mi się naprawdę podoba, daje 9 tej sukience, pomimo że nie jest taka sylwestrowa strokata, to nawet jeżeli ktoś przełamie ją, ja bym właśnie poszła w delikatniejsze rzeczy, ale spokojnie można założyć nawet, nie wiem, cekinową torebkę, cekinowe buty i super będzie to wyglądać.
Tak, tak. Ja nie czuję się w niej mimo wszystko nie wiadomo jak dobrze. Nie, nie jest to moja ulubiona kreacja. Jednak patrząc na to, jak ty też w niej wyglądałaś, dałabym tej sukience 8. Bardzo mi się podoba, ale nie ma, wiecie, nie ma tego czegoś dla mnie jeszcze. I to jest też taka sukienka, która nada się na więcej niż jedną okazję.
Tak, tak, tak.
Że to nie jest tylko sukienka na Sylwestra, ale
Nawet na co dzień można jakoś do, nie wiem, do jakichś tam martensów na przykład.
Tak, tak, czy nawet do klubu, na jakieś urodziny, wiecie, jest bardzo uniwersalna, więc w tym przypadku kupujemy sukienkę wielofunkcyjną.
Tak. Na wiele okazji. Zgadza się. No to dobrze. To dziękuję bardzo, że wystąpiłaś w moim filmie.
Proszę bardzo.
Odsyłam wszystkich do filmu Kasi. Oczywiście link będzie w opisie. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa! <laughs>
Pa!